C. Oj Wojtek, Wardęga, zaczynamy od was. Sylwek, słuchaj teraz mnie uważnie. Oglądałem cały podcast, Wersow, gdzie był Oj Wojtek i gościem była Wersow i padło tam takie stwierdzenie z ust Wojtka, że twoje filmy, że w swoich materiałach wykorzystujesz zabiegi manipulacyjne w postaci odpowiedniej muzyki, określonej retoryki, odpowiedniego układania faktów, że twoje materiały są nasiąknięte jadem do Wersow. I co chyba najważniejsze, tak mi się wydaje, że twoje słowa niekoniecznie zawsze pokrywają się z prawdą. I tam był przykład podany dany Ferrari i afera ze zdjęciem Wersow. I chciałbym teraz tak jakby usłyszeć, jak ty się do tego odniesiesz.
Witam wszystkich. No to tu jest pytanie do Wojtka, bo tutaj nie rozumiem odpowiednie układanie faktów. No fakt to jest fakt. Czy ja go ułożę, że najpierw powiem o fakcie pierwszym, później o fakcie drugim, to jest chyba bez znaczenia, ale jest tutaj mi zarzucane, że coś w moich materiałach było nieprawdziwego. Ja nie wiem, co to było, dlatego tutaj jest pytanie do Wojtka. Niech on to wyjaśni, skoro on to powiedział.
Witam serdecznie wszystkich. Tak, przygotowałem sobie też cytaty z tego podcastu, żeby móc się tym posiłkować. I może po prostu zacznę od, żeby to nie było gdzieś wyrwane z kontekstu, tylko cała moja wypowiedź odnośnie filmów Sylwka, jak to wyglądało.
Znaczy nie, ja też wczoraj sobie oglądałem wasz materiał odnośnie, gdy oglądaliście po prostu na live'ie mój materiał odnośnie chłopaków z Abstra. I tam też mi wielokrotnie zarzucaliście, że to jest nieprawda. Bardzo dużo. Jakby czułem tą taką niechęć, że ty po prostu uważasz, że ja mówię farmazony. I chciałem tutaj, żebyś po prostu podał konkretne przykłady, bo ja tam to oglądałem i nie mogłem tego wyłapać do końca.
Ta niechęć pewnie ma jakieś swoje uzasadnienie i zaraz do niej dojdę, ale bym wrócił jeszcze do tego wywiadu z Werką. Ja powiedziałem tak o twoim materiale. Ta argumentacja wygląda logicznie, ten materiał bym ocenił...
A to ma oświadczenie.
Mogę to przeczytać?
Tak, śmiało, śmiało. Jasne.
Okej, jasne, super. Ten materiał bym ocenił w dwóch aspektach. Argumentacja odnośnie zdjęcia wyglądała logicznie, a druga kwestia jest taka, że ten materiał był nasiąknięty jadem. To, że on powątpiewał w twoje intencje wobec Karola, to są tylko jego domniemywania, na przykład to, dlaczego z nim jesteś. To jest po prostu bardzo słabe, jednak część, w której posługiwał się argumentami wobec zdjęcia, z mojej perspektywy wydawała się bardzo logiczna. I bym wrócił teraz, co miałem na myśli mówiąc o jadzie. Uważam, że ta pierwsza część, gdy mówiłeś, domniemywałeś, że Werka może być z Karolem.
Dobrze, no to właśnie, od razu konfrontujmy to. W jaki sposób ja to domniemywałem? Ja dałem fragmenty ich własnych filmów i pozostawiłem widzom do oceny.
Niekoniecznie. Z twoich słów, stary, padły takie słowa. Poczekaj sekundkę. Wersow odrzuciła bezwartościowego dla niej amanta. YouTube i Instagram Karola błyskawicznie się rozwijał. Osamotniony Karol ponownie napisał do Wersow, która szybko przyjęła propozycję i stworzyła z Karolem związek. Czy Karol wyprzystojniał, zmienił charakter, czy to może jednak milion subskrybentów i setki tysięcy obserwujących na Instagramie przekonały Weronikę? Ciężko stwierdzić. Według mnie to jest bezpośrednia insynuacja, że po prostu związek opiera się na tym, że Karol zdobył jakąś określoną popularność. I uważam, i co powtórzyłem kilkukrotnie podczas podcastu, że przyznałem tobie rację co do argumentacji w związku ze zdjęciem. Uważam, że to było merytoryczne i logiczne.
Bądź co bądź, ta część, kiedy powątpiewałeś w jej intencje, jest moim zdaniem słaba, ponieważ nikt z nas tak naprawdę nie wie, co siedzi w jej w głowie i co stoi za jej zachowaniami.
Tak, nikt z nas tego nie wiedział, ale oni nagrali o tym film. Trochę bez sensu, że rozmawiamy głównie o Wersow, ale ja też rozumiem, że to jest jakby twoja bliska koleżanka. Oni z Frizem nagrali film i tam padło sformułowanie, że myślałam, że to jest jakiś random, więc go odrzuciłam. A w momencie, kiedy on już nie był randomem, tylko był gościem z zasięgami w internecie, no to już go jakby weszła z nim w związek. O to mi tam chodziło. To są ich słowa. To ja tego nie wymyśliłem, to są ich słowa.
Jasne.
Byłeś jakimś randomem dla mnie, tak jakoś użyła tych słów do Friza. I w ten sposób...
Nie no, czaję, że można mieć taką retorykę. Bądź co bądź uważam, że nie są to stricte suche fakty i nie jest to aż tak merytoryczne, jak część związana ze zdjęciem. I tego dotyczył ten jad, o którym mówiłem. I wróciłbym jeszcze...
Dobrze, dobrze, to poczekajmy. Czyli ty uważasz, że nie powinienem w żaden sposób sugerować widzom odnośnie jakiegoś prywatnego związku, tak? O to ci chodzi.
Tak uważam.
No to ci od razu mogę odbić piłkę, bo ty w swoim materiale, wy w swoim materiale, gdzie Vibros była Monika, najlepsza polska dziennikarka.
Tak, wiem, o którym mówisz.
Wy na przykład powiedzieliście w tym swoim materiale, że ja już nie jestem w związku, że ja zerwałem z moją dziewczyną.
Tak. Tak, mam właśnie... Pobawiłem się troszeczkę w twoją grę i mam akurat tego shota, gdzie wypowiadasz się odnośnie naszego materiału. I to akurat nie mówiłem ja, tylko ja ponownie odpowiadam teraz za nie swoje...
No tak, ale ty odpowiadasz jakby jesteś współtworzącym twój kanał, więc akceptujesz to, co jest tam opublikowane.
Wcześniej mówiłem... Jasne, współprowadzącym.
Nie możesz teraz się posiłkować, ale to powiedział mój kolega. Jakby to jest...
Piotrek powiedział, że nie jesteś w związku z, przepraszam, nie pytam, z Moniką, ale na pewno wynikało to z takiego faktu, że jakiś czas wcześniej ty sam na swoim streamie powiedziałeś historię, dlaczego z Moniką zerwałeś.
Tak, ale zobacz, chodzi o to, że...
Jeżeli ty sam taką informację wydajesz na światło publiczne, to ja uważam, że od teraz to jest sprawa publiczna.
Tak.
To nie jest domniemywanie na temat twoich intencji, ale powiedziałeś, stary, że wróciłeś z jakiegoś wyjazdu, ale Monika się z tobą rozstała, bo zaproponowałeś jej wyjazd, ale ona nie chciała.
Chłopie.
Takie słowa padły z twoich ust.
Nie, teraz gadasz głupoty.
No mam tego shota.
To o czym, spoko, ale to o czym mówisz, to dotyczyło lat 2015. Od 4-5 lat jesteśmy znowu razem, mieliśmy krótką przerwę po prostu i ty w materiale z Moniką, gdzie Monika coś tam powiedziała, że chyba bawiliście się te fuck, marry, kill, coś takiego.
Okej. Mhm.
No i po prostu w tym publicznym materiale ty powiedziałeś wprost, że z tego, co wam wiadomo, ja już nie jestem z Moniką i spoko, spoko. Ale skoro zarzucasz mi, że dlaczego ja robię jakieś insynuacje, to ja tu zauważam hipokryzję, bo sami robiliście to na swoim kanale i to w stosunku do mnie.
Nie, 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 bo ty rozmawiasz na temat insynuacji, a to, co Piotrek się wypowiedział, to były słowa, które padły same z twoich ust.
A dobra, spoko.
Gdyby Werka usiadła i powiedziała, zmieniłam...
Werka usiadła i powiedziała właśnie, nie, odrzuciłam Karola, bo był jakimś randomem.
To jest daleko idący wniosek. To, że powiedziała, że kiedyś był random...
To są jej słowa, to nie jest wniosek, to jest cytat z niej.
Dla mnie to jest wniosek. To jakby nie znamy całego spektrum.
No to moi drodzy, dzisiaj u mnie na Instastory, który będzie prywatny, będzie ten fragment.
Stary, no nie znamy całego spektrum. Nie... No dobra, ale możemy w ogóle wrócić do tego filmu, bo to jest bardzo ciekawa sytuacja. Ja wiem, że ty często się wypowiadasz, że ja przetakiwałem Wersę, gdy ona mówiła, że ty niszczysz internet. Ja obejrzałem ten podcast sobie cały kilkukrotnie, żeby zauważyć, czy rzeczywiście jest...
Tak, znaczy to ja ci od razu doprecyzuję. Chodzi mi o te słowa, kiedy zostało mi zarzucone, że ja niszczę polski internet. Ja uważam, że kanały komentarzy są potrzebne, bo jeżeli wiesz, influencerki reklamują scam i że na przykład ja lub Rewo nagramy, ej, one reklamują scam albo kopiują czy coś takiego, to nie jest krzywdzenie internetu. Ja ci powiem więcej. Ja uważam nawet, że większym krzywdzeniem internetu jest właśnie kopiowanie, mataczenie albo kradnięcie loga. A ty w tamtym momencie, okej, wtedy jeszcze nie było tego kradnięcia loga, w sensie było, ale ty mogłeś o tym nie wiedzieć, bo to teraz niedawno wyszło. Ty w tamtym momencie jej przytaknąłeś i dałeś nawet przykład, w jaki sposób ja krzywdzę polski internet. Chciałbym, żebyś się odniósł jakoś do tych słów, bo ja się uważam, że to było krzywdzące w moim kierunku.
A ja bym chciał powiedzieć, że to twoja interpretacja była krzywdząca, bo po pierwsze, ja jej nie przetaknąłem. Pójdę dalej i powiem wszystkie cytaty, które padły z moich ust podczas tego wywiadu. To, co mówiłem przed chwilą, później powiedziałem, że postawiłbym się w szeregu z widzami, bo też odebrałem to tak, jakbyś chciała przekazać, że to zdjęcie było zrobione podczas tej sesji. Idąc dalej, argumentacja na ten moment wydawała mi się logiczna i rozsądna. I kończąc powiedziałem, oczywistym jest to, że on stosuje pewne zabiegi manipulacyjne w postaci określonej muzyki, w postaci określonej retoryki, w postaci pewnego układania faktów, ale jest to w dosyć oczywisty sposób zbudowane. Czyli zauważmy, że mega często...
Tak, ale ja teraz mówię o czym innym. Ja mówię o drugim filmie.
Dokończę tylko, proszę.
Ty mówisz o pierwszym, ja mówię o drugim, gdzie ona opowiadała o pomalowaniu psa na kolorowo i tam padło pytanie, a wy chłopaki co sądzicie o materiałach Wardęgi? Uważacie, że on niszczy polski internet? I ty tam przytaknąłeś, później dałeś...
A w jaki sposób przytaknąłem? Powiedziałem tak, uważam, że on krzywdzi polski internet.
Tak, i dałeś przykład danego i na koniec jeszcze ona tam dodała, że ona by nie mogła spać spokojnie. To chodzi o drugi film. Ty mówisz o pierwszym, ja mówię o drugim.
Okej, ale bo chciałem tylko powiedzieć, że w związku z tymi, jeżeli powiedziałem słowa tak, no to chciałbym je wycofać. Totalnie nie pamiętam takiego fragmentu, żebym powiedział tak, on krzywdzi polski internet.
No dobrze, ale zobacz, mówisz, że wycofujesz słowa tak, ale później jeszcze jakby dałeś przykład tego krzywdzenia internetu.
Jeżeli tak, to... A, okej, no to zaraz możemy do tego dojść. Tylko chciałem powiedzieć, że po tym podcaście ty nagrałeś swój film kilka dni po tym, w którym powiedziałeś, mnie śmieszy, że mi zarzucają ci wibrosi, że ja manipuluję muzyką. Czy siła mojego argumentu zależy, jaki dam podkład? Jakbym dał podkład z klanu, to jakby mój argument był mniej logiczny? No nie, dalej byłby logiczny, a on mi zarzucają, że tajemnice moich materiałów, że one są przekonujące, to jest to, że muzyka. Stary, no cytując klasyka, no ja pierdolę. W sensie, gdzie ja powiedziałem coś takiego? Ja powiedziałem, że twoje materiały są merytoryczne i logiczne, ale również stosujesz jakieś zabiegi manipulacyjne, jak każdy twórca. Ale nie ma tutaj nigdzie żadnego tekstu na zasadzie, że one są przekonywujące, bo jest muzyka. A ty obróciłeś to w taki sposób, że wiesz, że ludzie odebrali, że ja uważam, że twoje że mówisz nieprawdę. A wcale takiego czegoś nigdy nie powiedziałem.
Widzisz, Wojtek, spoko, ja rozumiem, przygotowałeś się, ale ja ci mogę teraz nawet po konferencji pokazać materiał, gdzie oglądacie właśnie Abstra i tam ty bardzo mnie tyrałeś w tym materiale, przynajmniej na początku, później jakby trochę dałeś, odpuściłeś mi odrobinę, bo widziałeś, że widzowie na czacie was przekonują, że za bardzo mnie tyracie, że jesteście jakoś stronniczy. I tam właśnie użyłeś argumentu, że ja używam takiej, a nie innej muzyki, żeby stworzyć właśnie taką aferę, kontrowersję. Ja uważam, że wiesz, i ty robisz filmy, i ja. No i wiesz, że trzeba odpowiednio dobierać muzykę do kontentu. No nie możesz dać do na przykład akcji bijatyki jakiejś muzyki spokojnej, bo to może wyjść dosyć śmiesznie. Są takie oczywiście zabiegi, ale no uważam, że gdybym używał innej muzyki, moje argumenty dalej byłyby logiczne. I ty...
Nie no, jasne, rozumiem w jakim stopniu, za czym stoi ta muzyka.
Ale Wojtek, czemu się tak kłócimy teraz o to?
A nie wiem. <laughs>
Bo wiesz,
Zostałem tak nastawiony, że muszę podejść bojowo do tej...
zobacz, dałeś się wciągnąć w grę Boxdela teraz, nie?
Słucham?
Że od razu przychodzisz z telefonem, od razu jesteś przygotowany. Dlaczego? Dlaczego od razu tak ofensywnie?
Wiesz co? Myślę, że z tego powodu, że bardzo wiele osób nastawiało mnie, że w taki sposób powinienem się przygotować.
A widzisz, a ja właśnie miałem do ciebie zupełnie inne nastawienie. Chciałem przyjść i zobaczyć, jak ty popłyniesz, ale od razu zaczęliście wyskakiwać, że ty masz, wiesz, wszystko wydrukowane, słowa w słowa. Ja mogę to odpierać bez problemu.
Jasne.
Ale
Ale ja nie przygotowałem żadnych rzeczy odnośnie ciebie, tylko w związku z tym, co zakładałem, że będą mi zarzucane, czyli podcast z Werką. Ja nie mam w tendencji, żeby szukać na ciebie jakichś haków, nie mam żadnych przygotowanych rzeczy stricte wycelowanych w ciebie, nigdzie nie dzwoniłem, ale po prostu jestem przygotowany na kwestie, które mogą mi zostać zarzucone, więc chciałem sobie...
ja ci jeszcze właśnie nic nie zarzuciłem, pamiętaj. Bo znaczy w sensie teraz jakby odbijałem piłki, to wtedy tak, ale...
Wiem, ale zarzucałeś mi w materiale na przykład, nie? Powiedziałeś w tym materiale, bądź na przykład pod zdjęciem napisałeś, że przytakiwałem Werce, jak wcale taka sytuacja po prostu nie miała miejsca. To, że podcast się nazywa Kumpelstwo, a nie aferki i po prostu nie za...
A powinien kolesiostwo.
Słucham? Kolesiostwo. Na pewno jakiś subiektywizm tam zachowujemy, ale właśnie chyba z tym jest związane kumpelstwo. W sensie, ja wiem, że nie każdemu, że niektórym to się nie może nie mieścić w głowie, że gadamy o jakichś kwestiach psychologicznych, duchowych, bo one nie są najbardziej zasięgowe i nie staramy się roztrząsać każdej dramy, ale takie jest DNA naszego podcastu po prostu. Chcieliśmy mieć luźne rozmowy i na tym to mniej więcej polega.
Ja podsumowując jakby ten fragment, ja do ciebie mam tylko jakiś tam żal za to, że gdy padły słowa od dziewczyny, która reklamowała scam na zęby, bo to był scam, to jakby szkodzi na zdrowie ten proszek, że gdy ta dziewczyna powiedziała o kanale Komentarii, który wyłapuje takie krzywe akcje, że krzywdzi polski internet i że ona by nie mogła spać spokojnie, ty nawet podałeś przykład, że no coś w tym jest, bo nasz kolega to to i to, a nie powiedziałeś, ej Weronika, może spójrz najpierw na siebie.
No to teraz moje zdanie. Uważam, że kanały komentary nie krzywdzą internetu i uważam, że niosą za sobą też wiele dobrego. Po prostu bardziej rozmawiałem zawsze na temat sposobu narracji, a nie na temat samego clue, czy co do zasady kanałów komentary, bo wcale nie uważam, że one są niepotrzebne.
Dobrze.
No i myślę, że mamy wyjaśnienie. Także panowie, dziękujemy. Czas na kolejną walkę.